Was serdecznie. Słuchajcie, jak wiecie, wczoraj się odbyło oko w oko Hica z Żuromem. Myślałem, że czegoś się dowiemy, nie dowiedzieliśmy się nic oprócz steku bzdur. Jak zwykle od Andrzeja, że on może iść siedzieć, że on jest jedyny sprawiedliwy, że on jest uczciwy, że on sobie nie ma nic do zarzucenia. No i najważniejsze, że będzie walka z pomidorem. Tego się nie spodziewałem, że pomidor wejdzie do M M A V I P. No ale dobra, niech będzie. Ale na sam koniec tej całej rozmowy tutaj yy, prowadzący zadał pytanie o mnie. I co odpowiedział Andrzej? Posłuchajcie, a ja zaraz się do tego odniosę.
Okej. E, Andrzeju, do ciebie jeszcze pytanie. Pojawia się postać mistrza Kulkopczyńskiego, który często na twoich e, wideo, na relacjach na żywo e, próbuje, próbuje, atakuje.
To chyba Darek z Anglii zaplanował. <laughs> Na koniec taką wisienkę na torcie. Słuchajcie, to właśnie tak jak Pink Ranger jest y, tutaj, atakuje mojego rywala i wie coś tam też delikatnie, to właśnie ten mistrz Kulopczyński, to ja powiem wam tak, najprostsza sprawa.
Czy oni nie mogą, no nie mogą mnie zaatakować, próbują. Kują.
Muszę wziąć człowieka, bo się na tym nie znam, zrobić montaż i to on gada takie głupoty na mój temat, że po prostu to trzeba wszystko pomontować.
No próbują, tak. No.
Widzicie, Andrzej weźmie człowieka, żeby to pomontował. No tak, Andrzeju. A nie prościej zrobić konferencję? Tutaj wideokonferencję na Instagramie czy na Facebooku? Nie prościej? Po co brać człowieka i komuś dupę zawracać, żeby pokazał, jak ja kłamię? Ja nie kłamię. Ja cię wyjaśniam. Następne sprawy.
Najlepszą obroną nie jest atak, ale internetowy. Jeśli oni atakują na internecie, taki mistrz Kulopczyński, gada różne rzeczy, to ja potem pomontuję jego filmiki, pokażę, jakie bzdury gada i to jest nieprawda, bo to niech ludzie oceniają. Ja nie mam czasu tym się
Andrzej, Andrzej, to ja pokazuję, jakie bzdury ty gadasz. I nie ściemniaj tutaj, nie nawijaj makaronu na uszy, bo to ty tylko bzdury gadasz. A dlaczego w to się wmieszał Darek z Anglii? Darek dlatego, że proponowałem tu na live'ie, na twoim live'ie, rozmowę na żywo. Niestety M M A V I P obsrało zbroję i nie chciało, bo bym cię tam zaorał, chłopcze.
Ci...
zajmować, montować. Tomek tak się robi, robi swoje tam hip-hopy i inne, to może będzie montował, będzie montażystą. Ja nie mam czasu na montaże jakichś panów wyjaśniać, bez twarzy.
Nie. Szczerze, ja omijam szerokim łukiem, już ci powiedziałem wcześniej, omijam szerokim łukiem takie osoby. To jest dla mnie, to jest dla mnie cofanie się w rozwoju. Musiałbym być naprawdę, kurwa, mocno upośledzony, żeby się zniżać
Ta, dla Hica jest wszystko cofanie się w rozwoju. Jak, jak można się cofnąć, jak już się jest amebą, to jak można się cofnąć? Wystarczy posłuchać Hica wypowiedzi, to naprawdę nic dodać, nic ująć.
do ich poziomu i to tyle.
A i na koniec, tak jak wam powiedziałem, ja to mogę brać do siebie uwagi tak, mojej matki, moich dzieci, moich znajomych, moich przyjaciół, moich bliskich.
No i
Wtedy mogę powiedzieć, coś złego zrobiłem, jako mężczyzna się przyznać, ale nie traktuję poważnie i mam tutaj o takich właśnie, takie postaci, które nie wiem, kto to jest w ogóle. No, bez twarzy, bez imiona, bez nazwiska, bez pseudonimu, skąd on jest? Co on ma, co on ma na sumieniu, że się boi pokazać swojej twarzy? To mam z takim
Andrzej, nie mam parcia na szkło, żeby pokazywać twarz. Po drugie, wiesz dobrze, że jest zaproponowana, jest propozycja walki, że dowiesz się moje imię, nazwisko, moje dane wszystkie, kim ja jestem. Dobrzy ludzie za mną, za mnie poświadczą, także nie nawijaj tutaj znowu makaronu na uszy, bo już przesadzasz.
Kimś dyskutować, jak nie wiadomo, kto to jest? I on żyje właśnie swoim życiem, bo on jest zazdrosny. Żurom tam był, Chic był, nie wiem, w Monako, Żurom był w Afryce, murzynkę wali z Roxy. Potem się okazuje, że to pokazuje inne zdjęcia, to nie murzynka ta, to inna.
Murzyn.
Oni tym żyją, ta.
Andrzej, nigdy nie pokazywałem, kogo ty posuwasz, co ty robisz, bo nie interesuje mnie to i koło dupy mi to lata. Ja tylko pokazuję, jak kłamiesz i nie, odwraca, nie odwracaj kota worem, bo naprawdę twoje kłamstwa są żenujące.
Tomek!
Świrowałem. A co to ty?
<laughs> Murzyn z ogonem!
Ciemno, jak, jak jest ciemno i stoi tyłem, to...
Ta, z wielkim czarnym ogonem, to się można pomylić.
Czyli w każdym razie internetowi napinacze proszeni są przez tych dwóch dżentelmenów.
Nawet na Zanzibarze. Nie, nie prosimy, ja mam wywalone.
Nie. Nawet może nie proszeni, ale jeśli...
Ja, ja was proszę o więcej.
Jedynym internetowym napinaczem jest tylko Żurom. Potrafił jednego, drugiego, trzeciego pomówić. Andrzej, jeszcze raz ci proponuję. Odpowiedz na nasze pytania, a potem oczerniaj ludzi, bo znowu jawnie mnie pomówiłeś. I to ty, główna pomawiaczko Polski, pomawiasz ludzi, a nie ja. Tyle na dziś ode mnie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pozdrawiam, hej.